Witam Państwa bardzo serdecznie. W moim dzisiejszym filmie opowiem Państwu o tym, jak Rosjanie widzą dzisiaj historię Polskiej Armii Krajowej, która w czasie II wojny światowej była największą armią okupowanej przez Niemców Europy. Dowiecie się, dlaczego obraz AK jest w Rosji zupełnie inny od tego, który znamy w Polsce. A partnerem kanału Zakazane Historie jest Ministerstwo Edukacji i Nauki. Polska Armia Krajowa była jedną z największych podziemnych armii w czasie II wojny światowej. Jej początki sięgają września 1939 roku, gdy osamotniona Polska poniosła klęskę w wojnie obronnej z hitlerowskimi Niemcami i Sowietami. W nocy z 26 na 27 września 1939 roku grupa wyższych oficerów z generałem Michałem Karaszewiczem-Tokarzewskim powołała do życia konspiracyjną służbę zwycięstwu Polski. 2 miesiące później, 13 listopada 1939 roku, rozkazem naczelnego wodza, generała Władysława Sikorskiego, Służba Zwycięstwu Polski została rozwiązana, a na bazie jej struktur utworzono Związek Walki Zbrojnej. 2 lata później, 14 lutego 1942 roku, Związek Walki Zbrojnej został przemianowany w Armię Krajową i stała się ona integralną częścią polskich sił zbrojnych na Zachodzie. W szczytowym momencie wojny siły Armii Krajowej liczyły prawie 350 tysięcy żołnierzy. Wprawdzie partyzantka sowiecka i jugosłowiańska były liczniejsze, ale nie były one tak jednolitymi organizacjami jak Armia Krajowa. Była też organizacją ogólnonarodową i ponadpartyjną, która skupiła w sobie różne siły polityczne. Swoimi strukturami obejmowała całą Polskę. Struktury Armii Krajowej obejmowały wszystkie szczeble organizacyjne, od centrali po okręgi, inspektoraty, obwody, rejony i placówki. Armia Krajowa prowadziła też walkę na wielu polach, począwszy od dywersji, sabotażu, poprzez propagandę, wywiad i walkę zbrojną.
To właśnie z tych powodów Armia Krajowa jest uważana dzisiaj za najlepiej zorganizowaną podziemną armię w Europie. Armia Krajowa miała też znaczący wkład w ostateczne zwycięstwo nad hitlerowską III Rzeszą. Jednak we współczesnej Rosji nie uznaje się tego wysiłku organizacyjnego i zbrojnego Armii Krajowej. Dlatego właśnie obraz AK w Rosji jest zupełnie inny od tego, jaki my znamy w Polsce. Jak zatem ten obraz wygląda? Zacznijmy od tego, że zainteresowanie Armią Krajową zaczęło się w Rosji dopiero po tym, jak 1 sierpnia 2004 roku uruchomione zostało w Warszawie Muzeum Powstania Warszawskiego. To muzeum wyeksponowało wysiłek zbrojny Armii Krajowej, ale też i dramat jej żołnierzy, którym Armia Czerwona nie udzieliła pomocy w czasie Powstania Warszawskiego. To właśnie z tego powodu Armia Krajowa znalazła się w oku zainteresowań strony rosyjskiej. Rezultatem tego zainteresowania była podjęta w 2005 roku w rosyjskich mediach kampania propagandowa, poświęcona w głównej mierze Armii Krajowej. W czasie tej kampanii na wszelkie sposoby usiłowano zminimalizować jej wysiłek zbrojny w czasie wojny. Robiono to za pomocą różnego rodzaju publikacji w mediach. Między innymi w artykule Natalii Jelisiejewej zatytułowanym „Kto oddalał zwycięstwo?”, opublikowanym na stronie rządowego portalu strana.ru, prowadzonym przez ówczesnego doradcę Putina Gleba Pawłowskiego, mogliśmy przeczytać, że w lecie 1944 roku Armia Krajowa, występując pod hasłami niepodległości Polski, działała metodami kryminalnymi, mając w swoim arsenale terror, zabójstwa i grabieże. I jak podkreślono w tym artykule, działania te były skierowane nie tylko przeciwko Armii Czerwonej, ale także przeciwko polskiej ludności cywilnej. Po interwencjach polskiej ambasady w Moskwie wprawdzie został opublikowany przygotowany przez nią materiał prostujący tę wersję, ale został on wcześniej ocenzurowany. Dodatkowo opatrzono go komentarzem niejakiego Jurija Iwanowa, pracownika rosyjskiego MSZ, który podkreślał, że Armia Krajowa występowała przeciwko żywotnym interesom narodu polskiego, a stosowane przez nią metody walki nosiły kryminalny, bandycki charakter.
Takich publikacji ukazało się wówczas w Rosji wiele. Po tej kampanii propagandowej było już jasne, że Rosjanie zaczynają pisać swoją własną historię Armii Krajowej. I tak rzeczywiście było. Temat AK był także mocno obecny w czasie drugiej kampanii propagandowej, jaką Rosjanie uruchomili na początku 2009 roku w związku ze zbliżającą się w Polsce 70. rocznicą wybuchu II wojny światowej. Wśród setek różnych publikacji, jakie ukazały się w ramach tej kampanii, wątek Armii Krajowej również był mocno obecny. Prawie zawsze występowała ona jako organizacja skrajnie nacjonalistyczna, terrorystyczna, kryminalna, wroga Związkowi Sowieckiemu i Armii Czerwonej i opóźniająca jej ofensywę. A co gorsze, dopuszczała się przy tym pospolitych zbrodni nie tylko na żołnierzach Armii Czerwonej, ale i na polskiej ludności cywilnej. Autorami tych publikacji byli nie tylko rosyjscy dziennikarze, ale także rosyjscy urzędnicy, parlamentarzyści i politycy. Byli wśród nich Wiktor Iljuchin, działacz Komunistycznej Partii Rosji i deputowany Rosyjskiej Dumy, a także Jurij Muchin, lider nacjonalistycznej partii Wola Narodu. Ale wśród autorów tych artykułów znaleźli się również znani rosyjscy historycy. Jednym z nich była profesor Albina Noskowa z Instytutu Słowianoznawstwa Rosyjskiej Akademii Nauk.
В феврале 1945 года в Ялте три лидера почти вплотную подошли.
Noskowa w artykule opublikowanym w portalu urokihistorii.ru napisała, że na konferencji w Jałcie Stalin otrzymał zgodę Roosevelta i Churchilla na rzeczywiste zniszczenie Armii Krajowej. Jak podkreślała, żadne dowództwo żadnej armii nie mogło tolerować na tyłach działającej armii zbrojnych formacji bez podporządkowania ich dowództwu tej właśnie armii. W podobnym duchu rolę Armii Krajowej przedstawiła profesor Natalia Narocznicka, którą prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew mianował członkiem Komisji do spraw przeciwdziałania próbom fałszowania historii na szkodę Rosji.
W wydanej pod jej redakcją książce zatytułowanej Partytura II wojny światowej – Kto i kiedy zaczął wojnę, niejaki dr Siergiej Drożin przedstawił Armię Krajową jako organizację stricte kryminalną, mającą na koncie udział w mordowaniu Żydów. Ale taki obraz Armii Krajowej jest również w najnowszych rosyjskich podręcznikach historii, które, jak deklarują rosyjskie władze, mają wyprostować historyczne stereotypy i wykreować pozytywny obraz historyczny Rosji. W jednym z nich, który zatytułowano Historia Rosji 1945-2007, Armię Krajową przedstawiono jako organizację nacjonalistyczną, walczącą z Armią Czerwoną i spowalniającą sowiecką ofensywę. Zresztą Polska jawi się w tym podręczniku jako wyjątkowo rusofobiczny kraj, który nie potrafi być wdzięczny za sowieckie wyzwolenie w przeszłości. Ale w ostatnich kilkunastu latach w Rosji powstało również wiele filmów na temat Armii Krajowej. Jednym z nich był nakręcony w 2007 roku czteroodcinkowy serial Smiersz w reżyserii Zinowija Rojzmana. Ten film opowiada o trzech oficerach sowieckiego kontrwywiadu Smiersz, którzy w listopadzie 1945 roku wracają z frontu na Grodzieńszczyznę, aby tam wieść spokojne życie. Tyle tylko, że to życie zakłóca im grasująca w pobliżu akowska banda, którą dowodzi niejaki Józef, polski fanatyk, nie wahający się przelewać krwi niewinnych kobiet i dzieci. Obraz Armii Krajowej, jaki wyłania się z tego filmu, to obraz organizacji terrorystycznej złożonej z polskich fanatyków. Innym rosyjskim filmem poświęconym Armii Krajowej był wyemitowany w 2009 roku przez państwową rosyjską telewizję Pierwszy Kanał film pod tytułem Szczęście wywiadowcy w reżyserii Aleksandra Iwankina i Stanisława Dowżika. Ten film z kolei opowiada o oddziale specjalnym NKWD, dowodzonym przez niejakiego Aleksieja Botiana, który miał udaremnić wysadzenie przez Niemców mostów na Dunajcu, zapory wodnej w Rożnowie, a także Krakowa. Problem tylko taki, że Aleksiej Botian to w rzeczywistości Aleksander Bocian, podoficer polskiego wojska zwerbowany przez NKWD, który w rzeczywistości zajmował się rozpracowaniem struktur Armii Krajowej.
Można postawić pytania, dlaczego w Rosji fałszuje się rolę Armii Krajowej i jej wysiłek w walce z niemieckim okupantem? Dlaczego sprowadza się ją do roli organizacji terrorystycznej, dokonującej mordów zarówno sowieckich żołnierzy, jak i polskiej ludności cywilnej? Dlaczego się nie uznaje znaczącego wkładu Armii Krajowej w zwycięstwo nad hitlerowskimi Niemcami? I dlaczego epatuje się tymi kłamstwami samych Rosjan? Ale nie dzieje się tak bez powodu. W Rosji obowiązuje nadal zasada, że historia to nic innego jak polityka robiona wstecz. A zatem historia nie może służyć obiektywnemu poznaniu przeszłości. Ma być ona jedynie narzędziem rosyjskiej polityki, a ta w czasach Putina weszła w buty dawnego sowieckiego imperializmu. W centrum tej polityki jest Wielka Wojna Ojczyźniana, której historia zawiera jeden przekaz. To my wyzwoliliśmy Europę spod hitlerowskiego jarzma. Ten przekaz jest skierowany do dawnych sowieckich satelitów, w tym także Polski, od których Kreml oczekuje dzisiaj wdzięczności za sowieckie wyzwolenie w przeszłości. W ten sposób Putin stawia te kraje w roli politycznego petenta Federacji Rosyjskiej. Armia Krajowa, Powstanie Warszawskie i cały wysiłek zbrojny Armii Krajowej zakłócają ten rosyjski przekaz. Gdyby Rosja uznała rolę Armii Krajowej w walce z Niemcami, historia nie mogłaby być narzędziem polityki Kremla. Jedno nie ulega wątpliwości. Rosyjski obraz Armii Krajowej jest odwrotnością wyników badań historycznych. Armia Krajowa jest i zapewne nadal będzie negatywnym bohaterem rosyjskiej wersji historii II wojny światowej, czyli historii tzw. Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. I o tym warto zawsze pamiętać. W moim następnym filmie opowiem Państwu o tym, jak Związek Sowiecki traktował Żydów. Dowiecie się również tego, dlaczego w końcu swojego panowania Józef Stalin zmienił swój stosunek do Żydów i jakie były tego powody. Ten film zatytułowałem Jak Stalin został antysemitą. Gorąco zapraszam do oglądania.
Partnerem kanału Zakazane Historie jest Ministerstwo Edukacji i Nauki, którego celem jest budowanie nowoczesnej szkoły, rozwijanie kompetencji przyszłości oraz zapewnienie wszystkim uczniom równego dostępu do edukacji wysokiej jakości, a także dbanie o innowacyjny rozwój polskiej nauki i jej aktywną współpracę z gospodarką. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować srebrnym patronom, wśród których są pan Dariusz Kwoka, pan Grzegorz Łojko, pan Michał Rychwalski, pan Dariusz Wietrzykowski, Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto oraz biosna.pl. Zachęcam wszystkich do dalszego wspierania mojego kanału. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem. 2 miesiące temu ukazała się książka Porwanie księdza Popiełuszki. Jej autorem jest prokurator Andrzej Witkowski, który gościł już na kanale Zakazane Historie. Witkowski dwukrotnie prowadził śledztwo w sprawie zamordowania kapłana i dwukrotnie był od niego odsuwany. W swojej najnowszej książce opowiada o tym, jak zafałszowano proces w tej sprawie w 1985 roku przed Sądem Wojewódzkim w Toruniu. Z tej książki dowiecie się, dlaczego ksiądz Popiełuszko musiał zginąć i kto był zleceniodawcą tej zbrodni. Poznacie, jak rzeczywiście wyglądał przebieg zdarzeń, w wyniku których kapłan został porwany i zamordowany. Gorąco zachęcam wszystkich do przeczytania tej książki. Jeśli podobał się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę i kliknijcie subskrybuj.